Work it, baby, work it.
Cześć wszystkim! Zadanie z uzyskiwaniem amfetaminy. No, w każdym razie, tutaj treść zadania, chcecie sobie zapauzujcie, czy coś w tym stylu, proszę bardzo. Tak wygląda treść, tutaj część historyczna. No i co, policzymy sobie w takim razie w tym filmie, ile możemy uzyskać towaru, tylko w celach edukacyjnych. W takim razie, tutaj mamy związek, który jest związkiem startowym, efedryna. No i tutaj zgodnie z treścią tego zadania, efedryna reaguje z SOCl2, czyli z tym chlorkiem tionylu. To oznacza, że jeden z atomów tlenu został podmieniony właśnie na atom siarki, no i nastąpi reakcja zgodnie z logiką, prawda, zamiany miejscami grupy OH, no i jednego tutaj z tych chlorów. Oczywiście taki zapis uproszczony tych równań reakcji w tej formie, no to wygląda mniej więcej tak. No i tradycyjnie zrobimy sobie do tego po prostu tabelki. No dobrze, czyli tak, mamy przyjąć, że objętość jest stała, oczywiście objętość naczynia najprawdopodobniej. Tutaj mamy 0,2, czyli jeżeli mamy objętość stałą, no to stężenie molowe jest równe liczbie moli, także wpisuję sobie tutaj 0,2. No to tego mieliśmy ile chcieliśmy, także to w zasadzie nas tutaj w ogóle nie interesuje. Co nas jeszcze nie interesuje? Nie interesuje nas za bardzo ten gaz, który tu ucieka, ani produkt uboczny. Tak. No i w takim razie tego być na początku nie mogło. A wydajność pierwszego procesu, czyli tego jest 70% tutaj, czyli tego ubędzie 0,2 razy, no 70%, czyli 0,7, czyli to będziemy mieli...
Znów zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite.
No dobra, czyli skoro tego ubywa dokładnie 0,14, czyli tyle, no to w takim razie tego tutaj stechiometrycznie powinno tyle samo powstawać, czyli plus 0,2 razy 0,7. No i w takim razie ta ilość jest substratem dla kolejnego etapu. No i tego mieliśmy tam 112 decymetrów sześciennych, to będziemy mieli tak 112 było, dobra. To tu.
No i produktów przed reakcją być nie mogło. Drugi ten proces tutaj ma wydajność 90%, tak? Tutaj. Więc w takim razie, skoro musimy określić sobie oczywiście, którego będzie w nadmiarze, którego w niedomiarze, także zobaczcie, tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę. Czyli tak. I zobaczmy sobie, zakryjmy sobie na chwilę ten wodór. No i jeżeli tego mam 0,14, to tego też potrzebuję 0,14 zgodnie ze współczynnikami. No mam 5, także tego jest zdecydowanie za mało. No i dokładnie tego szukaliśmy, tego jest niedomiar. Także tu mamy niedomiar. No i w takim razie 90% miała być wydajność tego procesu, czyli ten niedomiar przereaguje w całości, czyli tego nam będzie minus 0,14 razy. No i oczywiście ta wydajność, czyli może nie zupełnie w całości, ale on będzie tutaj decydował, limitował nam ilość powstającego produktu, czyli tutaj mamy, no w zasadzie to nas tak średnio interesowało, skoro wiemy, że tego jest w nadmiarze po prostu dodane, żeby na pewno wszystko przereagowało. No i w takim razie tego tutaj produktu powstanie nam 0,14 razy 0,9. No i uboczny nas tutaj nie interesuje, to może go wykreślę. Już sobie tak. <clears throat> Dobra. Czyli tutaj mamy 0,126 gotowego produktu w molach, czyli w takim razie policzymy sobie masę substancji naszej metamfetaminy. No i w tym celu musimy policzyć oczywiście masę molową. No i w takim razie mamy 0,126 mol razy masa molowa, którą tutaj policzyliśmy. Czyli możemy sobie to skrócić i razy 0,126. Także w wyniku tej reakcji uzyskalibyśmy sobie tutaj 18,774 grama produktu, oczywiście pomijając wszelkie inne procesy, które tutaj zachodzą. Także mam nadzieję, że się podobało. Tyle towaru uzyskaliśmy. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
This is glass grade. And you got... Jesus,
Znów zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite.